Przede wszystkim musimy powiedzieć, czym jest nowotwór. Nowotwór to jest proces rozrostu komórek, niepohamowany rozrost komórek, które nie są czy nie podlegają naturalnym mechanizmom kontroli. Takie komórki dzielą się, tworzą skupiska, tworzy się guz nowotworowy. I teraz mamy do czynienia z nowotworem niezłośliwym i nowotworem złośliwym. Nowotwór niezłośliwy to jest takie skupisko komórek, które rozbudowuje się, poszerza, powiększa swoją objętość, jednak rośnie w formie zbitej, nie rozprzestrzenia się w innych tkankach, wzrasta jak taka piłeczka, którą można łatwo usunąć. W przypadku nowotworu złośliwego mówimy o takiej strukturze, która już nie jest gładką piłeczką, tylko jest grupą komórek czy guzem nowotworowym, który wzrasta w okoliczne tkanki, potrafi głęboko się zakorzenić i potrafi również dawać przerzuty drogą naczyń krwionośnych czy naczyń chłonnych, czyli potrafi uwolnić, komórki nowotworowe potrafią uwolnić się z tego guza i rozprzestrzenić się do innych miejsc w organizmie, gdzie tworzą guzy potomne, czyli przerzuty. Nowotwory złośliwe mogą się <clears throat> wywodzić z różnych tkanek. Mogą między innymi wywodzić się z tak zwanych tkanek nabłonkowych, wtedy mówimy o rakach. Raki są zawsze nowotworem złośliwym, ale mogą wywodzić się na przykład z mięśni czy z tkanek mięśniowych. Mówimy w tym momencie o mięsakach, czyli nowotwory wywodzące się jak gdyby z nabłonka różnego typu przewodów są rakami, są nowotworami złośliwymi, a nowotwory złośliwe wywodzące się z innych tkanek są wtedy uznawane czy określane mianem mięsaków.